No teraz już nie tylko skupiajmy się na nim, ale w ogóle na wszystkich zawodnikach, bo właśnie startuje nam runda pistoletowa. Gamerlegion z podejściem pod bombsite B. Tutaj Krasnal sobie nie radzi. Demku co prawda z odpowiedzią. Bro robi dokładnie to samo, ale gamerlegion jeszcze chwilę tutaj próbował poczekać. No i proszę, Bro z kolejną zdobytą eliminacją. Teraz wychyla się Demku i po drugiej stronie tylko Chaos, ale ten trafiony również przez Bro. No i teraz popatrzmy na pierwszą rundę z karabinami. Woro 2K już ze snajperką, koledzy z M4, ale też gamerlegion korzysta z kałachów. Będzie próba ataku pod bombsite B. Demku na blisko. Demku raz, dwa, trzy i proszę, wystrzelał zawodników gamerlegion. Doskonała pozycja i niestety dla zespołu snax, ale ta sytuacja w tej rundzie nie wygląda kolorowo.
Druga runda, pojawili się na wodzie. Trzecia runda, nawet na wodę nie byli w stanie się dostać. Agresywnie, ale bardzo odpowiedzialnie na razie Monte i to ma prawo się podobać, bo widać, że są przygotowani na taką aktywną grę w defensywie, a Demku jest szansa, że zaraz poszuka Ace'a.
Ale rundy na pewno wygrać się nie uda. Snax, o, już namierzony i Sam Young ze świetnym timingiem. Może Ace'a nie ma.
No okej, tylko czemu obserwujemy piątą rundę, która wygląda w ten sam sposób? <laughs> Nie ma
Bo oni wierzą w to, że to w końcu wyjdzie i zobacz, może teraz, bo jest zaskoczenie, Bro jeszcze się broni. Kolejna eliminacja od niego, ale to jest wyrównanie od Snaxa. 3 na 3 i bombsite B faktycznie zostaje w końcu przejęty.
I bomba podłożona w sytuacji 3 na 3, a więc są szanse na to, że w końcu zobaczymy ten pierwszy punkt po stronie gamerlegion. Krasnal jeszcze czeka na wsparcie. Dużo czasu zajmie ta rotacja. Ale na Krasnala czeka Acor, chociaż on takich błędów z reguły nie popełnia.
O! Niedobrze, naprawdę niedobrze Acor, ale na szczęście dla Legionu jest jeszcze snax. Czasu coraz mniej. Izak na razie plecami, teraz Woro w końcu ma coś do roboty. I snax walczy 18 HP, ale ten czas, on jest problemem zawodnika Monte. Wydaje się, że tutaj już nie ma żadnej szansy i snax spokojnie to rozgrywa, mimo że jeszcze obrywa w końcówce. To runda i tak trafia w ręce ekipy gamerlegion. I pół minuty do końca tej szóstej rundy. Snax już dokłada granatę, blokuje gniazdo. No i teraz podejście od Monstera, tyle że na bombsite B dwóch rywali. Bro wykurzony z pozycji, obok niego jeszcze Demku. No ten ma świetną formę, ale w tej rundzie już nic nie dołoży. Bro również pada na ziemię. Bardzo ładnie Chaos, dwa szybkie headshoty i po raz kolejny bombsite B zostaje przejęty. Woro chwilę się tutaj zawahał. Był ten dorzucony smoke, ale teraz już ma wizję snajper. I obok niego Krasnal. No tutaj wydaje się, że ta próba się jeszcze pojawi od Monte. Krasnal kontra Chaos. Oj, tutaj nieskuteczny Chaos, ale na szczęście Izak poprawia I w tym momencie Woro 2K potrzebuje tych dwóch fragów, ale czas ucieka, czasu coraz mniej, tam jeszcze namierzony Izak, ale Snax na dobrej pozycji, więc GamerLegion już za chwilę sięgnie po drugie zwycięstwo. Znowu udane wejście na bombsite dolny.
I wejście na bombsite dolny na ostatnie 40 sekund. Coś, co działa, bo rzeczywiście na przestrzeni ostatnich chwil najczęściej atakowany jest bombsite dolny. Jak tym razem poradzi sobie Bro i Demku agresywnie w okolicach Monstera. Pozycja antyflesza, więc będzie szansa, by zareagować i to powinno skończyć się co najmniej jedną, może dwiema eliminacjami, a może nawet i więcej, bo Demku się rozkręca i jest już 13-4 po stronie zawodnika Monte.
O! O! Ale na B to zupełnie inna historia i teraz wejście właściwie na ostatnie sekundy.
Oj. I jeszcze ten granat palący dorzucony pod nogi Snaxa. Somda Young z eliminacją na Wolcie. Czy to w ogóle ma prawo się udać? Bo to naprawdę dobre ustawienie po stronie drużyny antyterrorystów. Demku już gotowy do tego, aby podjąć się walki. Krasnal.
Kosa od Woro w międzyczasie. <laughs> Ale wydaje mi się, że już mamy taką drabinkę, takie zespoły, które właśnie nie są tu przypadkowo, więc o tym trzeba pamiętać.
O, ale pięknie, Acor.
O!
On nie był widoczny na początku tego spotkania, ale teraz kluczowe eliminacje od niego i przewaga 4 na 2. My widzieliśmy dokładnie to samo w poprzedniej rundzie pistoletowej, ale pod Monsterem Krasnal zabrakło, niewiele, ale zabrakło.
I 3 na 1. Woro wie dokładnie, gdzie było to zamieszanie, ale bomba leży na ziemi i tutaj przecież mamy dwóch zawodników GamerLegion. Chaos to kończy, bardzo ładny strzał w głowę. Ta defensywa naprawdę działała świetnie, ale atak to może być zupełnie inna historia. Krasnal trafiony przez Snaxa i proszę, Snax robi to po raz kolejny. Dwa fragi dla polskiego zawodnika w łączniku i o to chodzi. GamerLegion potrzebuje takiego początku w tak bardzo istotnej dla siebie rundzie. Jeszcze niecała minuta na zegarze. Monte próbuje się jakoś ratować, ale też zobaczmy na decyzję Eikora, jak on teraz się poczuł, jak on tutaj świetnie wszedł w tę drugą połowę i za chwilę mogą być kolejne fragi dla niego, chociaż nie, Sam Da Young sprytnie sprawdził plecy i to był idealny timing zawodnika Monte.
A z drugiej strony na bombsite B ustawiony jest Snax. Dobry granat odłamkowy, mocno bity Demku i Somda Young łącznie tracą około 60 punktów zdrowia. Snax z 10. eliminacją, Chaos dokłada 7. i wszystko zaraz się zakończy. Zakończy zgodnie z planem GamerLegion. I to znakomita runda w wykonaniu Snaxa.
45 sekund, ale to dopiero wyrównanie od Krasnala, więc tutaj jeszcze nie będzie wcale tak łatwo. Zobaczmy na mapę, bo mamy przesunięcie Monte. To będzie atak na bombsite dolny. A tutaj gotowi we dwóch zawodnicy Legionu, do tego Snax jeszcze na środku. Trafia Woro i teraz tarapaty po stronie Monte. Dorzucony smoke, Krasnal na ziemi, Bro na ziemi, bardzo dobrze ustawiony był Isaki. To jest po rundzie. Demku niecelnie w Keoza i proszę, kolejna gładka runda, jak się okazuje. No i ta szansa dla Monte, może teraz, może faktycznie teraz, ale nie, bo Snax doskonale sobie radzi. Asystował Eikor tym flashem, dopiero teraz Woro z odpowiedzią, ale Eikor jest na posterunku, Volt także.
Oj, to znowu jest czytelne zagranie od Monte. Ten czas ucieka. Uciekają tutaj zawodnicy GamerLegion na overpassie. 13 sekund. Acor znowu trafia. Może być ostatnia runda tego overpassa. Zobaczymy, czy faktycznie GamerLegion to wykorzysta, czy może nagle Monte zgarnie ten punkt honorowy w ataku. Zaczęło się dobrze, bo udało się trafić Volta. Acor gotowy, strzał jednak niecelny. Kolejny pik i proszę, od razu jest poprawka, do tego na długiej wciąż ustawiony jest snax, więc może ten też podejmie decyzję, żeby tutaj wspierać kolegę, żeby wejść na plecy. No faktycznie Acor ucieka, ale snax powolutku się już przesuwa.
Świetne, świetne rozwiązanie teraz zaproponowane przez Acora. Krasnal blisko toalet, ale czekamy na tę misję indywidualną Snaxa. Pytanie, czy on zdąży. Acor dostrzegł i Acor trafił.
O, widział.
Krasnala już nie ma. 21. eliminacja. Snax jest na plecach. Somda Young w międzyczasie, ale to wciąż jest przewaga po stronie drużyny GamerLegion. 3 na 2. A bomba. A bomba jest pod kontrolą Snaxa. On już przekazał informację. Zobaczmy na tę rotację. Ishak i Keos już zmierzają w stronę bombsite'u górnego. Natomiast wydaje się, że droga obrana przez Somda Younga to jest bombsite dolny. Gdzie jest Demku?
Walczą, walczą o tę jedną rundę panowie z Monte, ale Isak no teraz akurat nie miał dobrego timingu. To pozwala ekipie Monte na podłożenie bomby. Pierwszy raz na tej mapie. Skoro już jest ta bomba, to może faktycznie będzie wygrana runda, chociaż Keos na to nie pozwala. Keos po raz kolejny. I to jest koniec overpassa. To jest wynik 13-8. Tutaj po prostu nie ma miejsca na takie spotkania, nie ma miejsca już właśnie na takie błędy. I już w rundzie pistoletowej mamy to podejście pod bombsite A. Volt ma duże problemy, bo już mocno poobijany zawodnik, ale mimo wszystko jeszcze był w stanie zgarnąć jedną eliminację. Woro się rewanżuje na środku Sam Young, bardzo ładne wychylenie i teraz Monte będzie mogło rozgościć się w BS-ie. Woro jeszcze trafia, to jest drugi frag od niego i przewaga 4 na 2, ale zobaczmy, jak mocno poobijani są tutaj terroryści. Teraz Acor był blisko Isak, ale Woro rewelacyjnie, tak jak nudził się na początku overpassa w CT, tak teraz na tej mapie Woro pokazuje klasę i pozycja Acora już jest dokładnie wszystkim znana. W końcu też podłożona bomba, bo trochę z tym zwlekali zawodnicy Monte. No ale Acor, mimo że ma smoka, nie posiada defa i tak naprawdę samo wyjście z tej pozycji będzie problematyczne. Stąd dorzucony smoke na odcięcie. Oj proszę, Acor z jednym trafieniem, ale Samda Young od razu się rewanżuje i Monte zgarnia swoją pierwszą rundę w ataku. Volt już wie, że to ryzyko jest zbyt duże. Acor niecelnie, no tutaj na blisko gdzieś oddał ten strzał. W międzyczasie walka pod bombsite'em B, tam skracali pozycję zawodnicy Z Legionu, no ale zobaczmy na Monte, jak oni są teraz rozproszeni po mapie i to może być spora niespodzianka. Izak faktycznie obrywa. Demku czeka na kolegę, bo bomba daleko, no ale tak naprawdę bombsite A już jest zajęty. Eikor jeszcze próbuje tutaj wytrzymać, to jest ważny frag od niego, bo teraz pozwoli na swobodną rotację Snaxa. Ten będzie mógł pomóc kolegom, bomba jest podłożona. I z jednym smokiem podejdą do odbijania zawodnicy Legionu. Woro teraz niecelnie, to jest okazja dla Volta, bo ten już zdążył się wychylić. Krasnal na ziemi, ale jeszcze Demko z odpowiedzią. I teraz Eikor sprytnie poczekał, poczekał i to się opłaciło. Zobaczmy, dorzucony jeszcze jakiś granat, ale Snax tu bardzo ładnie rozwiązał tę sytuację.
O!
Czasu oczywiście wystarczy, bardzo sprawnie zrobili to zawodnicy GamerLegion i mamy wynik 2-1, zatem ten pierwszy full Legionu wygrany. Na razie jakaś walka na środku, tam po flashu wychylali się zawodnicy, ale jednak wycofali już z pozycji. A w międzyczasie Monte przyspiesza podejście pod B. Tutaj oczywiście są spore braki, jeśli chodzi o to wyposażenie, bo sam Dajonki Bro z pistoletami zostały dwa smoki, teraz jeden dorzucony, więc za chwilę będzie można się rozgościć pod tym BS-em, a zobaczmy na GamerLegion, tam nie ma za bardzo granatów. No Volt akurat ma komplet i Chaos z jednym błyskowym. Przede wszystkim przydałby się jakiś frag, bo bombsite zostaje zajęte bardzo szybko, no ale sam Young teraz nie wykorzystuje swojej pozycji. Mimo że poobijał Volta, to przegrywa to starcie Ukrainiec, ale on teraz patrzy na swoich kolegów, wierzy w to, że ci wybronią ten BS. Jedna eliminacja od Snaxa, no tutaj nawet się nie udało tego zrobić, ale jest właśnie Izak, jest ta przewaga od Legionu, 4 na 3. Czas jednak ucieka, Demku tylko czeka na okazję, Demku teraz przed szansą, ale Izak fantastycznie! I jeszcze Woro 2K, ten jeszcze będzie bronił tej bomby. No i proszę, Eikor wcelowany, więc bombsite B również udaje się odbić. Oczywiście ekipa Snaxa może być z siebie zadowolona, bo bardzo ładnie sobie radzą od fulla, ale też myślę, że potrzebują takiej rundy, która byłaby po prostu nieco łatwiejsza dla nich, żeby nieco zadbać o tę ekonomię. A teraz akurat dużo więcej walki pod bombsite'em A. Volt dobrze rozpoczyna. Eikor tutaj nie miał za bardzo szans, ale proszę bardzo, co robi w tym momencie Volt? Trzy zdobyte fragi z jednej pozycji. Sam Dajong atakuje, no musiał tego fraga zgarnąć, ale już jest rotacja. Sam Dajong jednak po raz kolejny. I Woro, czy on też dorzuci coś od siebie, bo wyglądało to wręcz fantastycznie dla Legionu, a teraz to jest 2 na 2. Z tak wielkiej przewagi Woro 2K i Sam Dajong cały czas mogą wyrwać tę rundę. No to byłoby coś, gdyby faktycznie udało się to zrobić. I teraz Sam Dajong w pojedynku z Eikorem stworzył tylko zmyłkę, że niby pędzi pod bombsite B. Eikor faktycznie Jest przekonany, że rywal chce tam podejść, ale Sam Young rozgrywa to zupełnie inaczej.
No, plusem jest fakt, że Somdayang ma zaledwie 18 punktów zdrowia, tylko pytanie, czy Acor spodziewa się, czy dostał informację, jak mocno może być obity jeden z przeciwników, ale wydaje się, że nie. I Somdayang też jest idealnie wcelowany. Timing. Jeżeli on obróci się, żeby sprawdzić, co dzieje się na bombsite Acor! Oj, to był dobry granat dorzucony na pozycję Isaka Volta. Na pewno nie ułatwi im zadania, natomiast zobaczmy, jaką agresję <laughs> próbuje teraz zastosować GamerLegion. To zaskoczyć Snax! Jeszcze raz! Wcześniej trzy eliminacje, teraz dwie. Rozpędza się z każdą kolejną chwilą i znowu przewaga po stronie GamerLegion, ale problem jest w punktach zdrowia. Okej, jest 4 na 3, ale Snax ma 33 HP, Izak ma 16.
Wiadomo, że Monte jeszcze może się obudzić. Jak nie w ataku, to może w defensywie, ale no teraz trudna sytuacja. Volt wchodzi na plecy, mimo że Sam Young przewidział ten ruch kilka sekund wcześniej. To pytanie, czy odwróci się po raz kolejny Sam Young? Oj, chyba nie. Volt, pełna kontrola, ważna eliminacja i coraz mniej czasu dla Monte. Przewaga 4 na 2. No jeszcze Demku z atakiem na bombsite B, Woro obok niego. Snax na razie tylko bejtuje. Isak może być tutaj sporą niespodzianką, ale za chwilę też pojawi się trzeci zawodnik. Acor już pędzi, a Isak czeka na ten dobry moment i ten moment właśnie się pojawia. Isak, Acor to kończą. Tutaj też nie możemy mówić o tym, żeby antyterroryści jakoś specjalnie szukali tych eliminacji, żeby wchodzili na plecy. To się zdarzało, ale raczej Volt czekał na BS-ie A i po prostu tam rywale wchodzili pod celownik, a tu proszę, Acor łapie Krasnala. Pierwszy zdobyty frag, po raz kolejny zresztą przez antyterrorystę. Volt, no tym razem jednak sobie nie radzi. I to będzie szansa dla Monte. Mamy rotację od środka. Isak, to jest teraz taka jedyna nadzieja, żeby zatrzymać to wszystko. Isak raz, Isak dwa i jeszcze raz Isak! Ale ładnie to zrobił zawodnik GamerLegion. No i niestety, niestety w tarapatach znowu zawodnicy Terro, chociaż hola hola. Woro 10 sekund, ale tutaj już nie zdąży wrócić po bombę. No to jest po rundzie, to jest 9-2 dla GamerLegion, Snax to kończy i wielkie brawa dla Isaka, bo naprawdę zrobił teraz rewelacyjną robotę. Ostatnia runda pierwszej połowy i teraz atak na B, tutaj Acor dobrze wcelowany, to wyjście Krasnala przez Smoke'a. No nie było dobrą decyzją, jak się okazuje. Chciał zaskoczyć, o teraz Acor niecelnie i proszę, mamy przewagę po stronie Monte, więc może chociaż będzie dobra końcówka, 3 na 2. Isak i Keos po drugiej stronie. No Keos, tak jak mówiliśmy, no raczej się tutaj nudził, bo niewiele się działo przy jego bombsite, więc teraz na pewno będzie chciał się popisać, tylko czy Isak w ogóle będzie w stanie wejść na plecy, bo tutaj dobrze wcelowany Woro, Keos jednak wyczekał, ale Woro sprytnie też atakuje i to będzie spora niespodzianka. Isak tego się kompletnie nie spodziewa. I Keos w klaczu, 2 na 1, wie o położeniu jednego rywala. Bro na pochylni, mało czasu, Woro to kończy, więc jednak Monte Zgarnia fulla w ataku. Także jeżeli teraz Monte tutaj faktycznie ma rządzić, dzielić, to po prostu ta pistoletówka musi być zdobyta i zobaczmy na Krasnala, czy już się odblokuje. No nie, jednak Snax po drugiej stronie. Także znowu mogę zakręcić tym nosem i Snax no mógł tutaj kręcić tak naprawdę w całej tej rundzie i wciąż może, bo bombę udaje się podłożyć. Mamy co prawda rewanż od Samda Younga, ale zobaczmy, jak mocno poobijani są zawodnicy CT. No teraz jeszcze Chaos i Volt dają eliminację. Demku namierzony, Sam Young próbuje flashować, ten flash dorzucony, ale co z tego, skoro Volt jest schowany. To są dobre pozycje od Legionu. I na razie nikt nie wychyla, teraz sprawdzenie, jeszcze Eiko ryzykownie, ale jednak wygrywa to starcie z Samda Youngiem. I ucieka daleko, daleko Demku, także będzie runda pistoletowa zdobyta przez Gamer Legion. No Monte, chyba nie trzeba mówić, jak istotna jest to runda. Oni tak naprawdę muszą dokonać dokładnie tego samego, co wcześniej zawodnicy Gamer Legion, ale przy takim wyniku, przy przegranej pierwszej mapie i w ogóle przy takiej grze, to na pewno nie będzie łatwe zadanie. No, ale mecz jeszcze nam się nie skończył. Jeszcze tutaj próbują zawodnicy CT, chociaż teraz Isak z dobrym początkiem. Snax bliziutko, Woro nie zdążył zwiać. Bardzo pewna gra polskiego zawodnika. Naprawdę widać, jak tutaj świetnie sobie radzi Snax, jak on się też odblokował, jak często właśnie zgarnia po kilka fragów na rundę. I próbuje zbudować jeszcze więcej przestrzeni, chociaż teraz duże problemy Snaxa. 15 HP u niego, Demku słyszy tę rotację, czy będzie grał tak dobrze jak Isak? Już wiemy, że nie, ten nie zgarnia nawet jednego fraga. Sam Young na bombsite też bez eliminacji, Snax to kończy i proszę, co to było za wejście zawodników Gamer Legion? No, ryzykownie grają teraz gracze Monte, właśnie próbując wzmocnić bombsite B, ale to się może opłacić, bo Legion pod ten BS faktycznie atakuje. Na razie jednak przewaga liczebna po stronie CT, ale proszę, Isak już odpowiada. Ten jednak mocno poobijany, 58 HP na jego koncie. No ale zobaczmy, Woro dobrze ustawiony tutaj na raty, Woro, Snax teraz z odpowiedzią. I cały czas spore zamieszanie przy bombsite. Sam Young jeszcze się zdążył wycofać, ale on tutaj nie może się wycofywać. O, Sam Young! Ależ teraz odnalazł Snaxa przez Smoke'a i pamiętam, że dokładnie taki sam obrazek mieliśmy na Overpassie, gdzie Sam Young też przeskanował polskiego zawodnika, więc widać, że ma tutaj sposób, że Sam Young ma ten radar na Snaxa i jednak Monte zgarnia tę rundę. Ty wolałbyś chyba Cloud9, tak? Bo tam wiem, że zawsze byłeś wielkim kibicem Bomicza.
Tak. Tak wielkim jak sam Bumicz. Tak wielkim kibicem ja byłem.
Demku, teraz pierwsza eliminacja, ale proszę, to jest za mało, no znowu są problemy w tej defensywie po stronie Monte. Co prawda Woro jeszcze odpowiedział, mamy ten rewanż i sytuację wyrównaną, 3 na 3. Ale bomba za chwilę i tak będzie zaplantowana. Teraz Snax, no z tą bronią na pewno nie będzie łatwo Polakowi. Namierzony zawodnik Legionu, ale Snax już wie, że trzeba wiać, że trzeba po prostu pomóc kolegom przy bombsite. Tu jeszcze podsadzka, no jak szybko zrobili to zawodnicy Gamer Legion.
I czas ucieka. Zobaczmy, że Krasnal, Wor mają defy, dorzucony granat. Krasnal z ważnym fragiem. Snax gotowy na rewanż. Teraz 2 na 2, ale ten czas ucieka. Bro daje przewagę i teraz Volt pozostaje sam. Bomba jest rozbrajana. Volt, jest eliminacja. I zobaczmy, czy to jest koniec. Nie! Jeszcze walczą zawodnicy Monte. Jeszcze walczy Woro 2K. Mamy piąte zwycięstwo dla Monte.
Krasnal próbuje wejść na plecy, ale są na to po części przygotowani zawodnicy GamerLegion. Jeszcze granat dymny, a więc nie ułatwiają tego zadania. A Krasnal czeka na odpowiedni moment. Jest już blisko tego, aby podjąć ten ostatni krok. Krasnal, ale to tylko jeden frag.
No, Bro jeszcze z tym pistoletem maszynowym próbuje. Ale trudno wierzyć tutaj w kolejny sukces, bo no jednak te pistolety to może być za mało, chociaż zobaczmy, że jeszcze Isak dokłada fraga. Oj, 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 oj! No to się nagle zmienia. Przewaga 3 na 2. Demku nie ma pojęcia o pozycji Isaka, ale czy ten w ogóle zaskoczy? No to jest niesamowite, że GamerLegion ten mecz może zakończyć rundą eko. O matko, i to za chwilę faktycznie może się wydarzyć. Isak nienamierzony, Demku nie ma pojęcia, że po lewej stronie chowa się Skover. Zobaczmy, bomba jest podłożona, teraz Ejkor wcelowany i to jest koniec! To jest koniec tego spotkania, więc jednak runda ekonomiczna była tutaj zabójcza dla zawodników Monte. GamerLegion wygrywa spotkanie wynikiem 2-0. Dominacja.
Dominacja i genialna gra w defensywie i na overpassie. I tutaj nie pozostawiając złudzeń, jak dobrze są przygotowani.